Mamo i tato, choć nie mówię wam tego na co dzień, to bardzo was kocham. Myślę, że dobrze o tym wiecie. Może jakoś nie pokazuję tego tak na co dzień, ale chciałbym, żebyście o tym wiedzieli. Dziękuję wam za to, że pokazaliście mi, jak być dobrym człowiekiem.
Mamo, chcę, żebyś wiedziała, że jesteś dla mnie nie tylko mamą, ale też przyjaciółką, że potrafisz mnie podnieść na duchu w każdej sytuacji. Jesteś dla mnie oparciem w gorsze dni, a radość dzielona z Tobą jest jeszcze większa.
Mamo, dziękuję ci, że miałaś nerwy ze stali, że jak miałem jakiś problem albo rozterkę, to zawsze mogłem do ciebie przyjść i o tym porozmawiać, a ty zawsze mnie wysłuchałaś i potrafiłaś doradzić. Zawsze jak czegoś potrzebowałem, to wolałem najpierw iść z tym do ciebie i porozmawiać, niż od razu uderzać do taty. Dziękuję ci też za te wszystkie obiadki na studiach, na dyżurach i że dbałaś o to, żebym zawsze dobrze i zdrowo się odżywiał. Pamiętam, że te obiadki w akademiku na studiach zawsze robiły wielką furorę również wśród moich współlokatorów. Dziękuję ci za to.
Dziękuję Ci za Twoje rady przez te wszystkie lata, za czułość i zrozumienie, za dar prawdziwej miłości, dzięki któremu rozumiem, jak bardzo kochana jesteś. Dziękuję, że zawsze walczyłaś o mnie jak lwica. Dziękuję za Twoje dzień dobry rano i dobranoc wieczorem, za pyszne obiady, najlepsze pierogi ever. Dziękuję Ci, mamo, za to, że byłaś ze mną zawsze myślami, nawet gdy los rozrzucił nas po świecie.
Tato, dziękuję ci za to, że nauczyłeś mnie, jak być złotą rączką. Pamiętam, jak byłem mały, pozwalałeś mi pomagać sobie przy montażu szafki, powieszeniu obrazu na ścianie, polutowaniu kabelków czy zrobieniu z desek drzwi do piwnicy. Czasem zdarzało mi się coś źle zmierzyć albo przyciąć, niszcząc całą strategię techniczną. Wiem, że byłeś wtedy na mnie zły, ale nie okazywałeś tego, tylko bardzo cierpliwie tłumaczyłeś i pokazywałeś, jak coś naprawić, jak coś zrobić.
Zawsze mi bardzo imponowałeś i jesteś moim największym autorytetem.
Dziękuję, że pozwalałaś mi dokonywać wyborów i nigdy do niczego mnie nie zmuszałaś. Że pozwalałaś mi szukać swojej życiowej drogi. Zapisałaś mnie do szkoły muzycznej, kibicowałaś mi, gdy próbowałam swoich sił w szkolnych grupach tanecznych, jeździłaś ze mną na konkursy recytatorskie. Dziękuję, że od zawsze mówiłaś mi, że jestem księżniczką, nawet gdy jeździłam w czapce z daszkiem na BMX-ie. Dziękuję Ci za te beztroskie dzieciństwo i dziękuję Ci, mamo, że nauczyłaś mnie szacunku do drugiego człowieka oraz wpoiłaś mi to, że nigdy nikt nie ma prawa nie szanować mnie.
Kochani rodzice, dziękuję wam za to, że pokazaliście mi tyle różnych rzeczy i tyle możliwości w życiu. Zapisaliście mnie do szkoły muzycznej. Dzięki temu, jak jest mi czasem smutno albo chcę odpocząć, to siadam do pianina i gram sobie i od razu jest mi lżej. Zapisaliście mnie na judo, jak byłem mały, na pływanie, wysłaliście mnie na obóz żeglarski. Żagle to teraz jedna z moich największych pasji. Dziękuję wam za moje rodzeństwo, za mojego brata Krzyśka, na którego podobnie jak na was zawsze mogę liczyć. Mamy świetny kontakt, pomagamy sobie, dzwonimy do siebie i czujemy taką prawdziwą, braterską więź. Dziękuję.
Dziękuję za to, jak wspaniałą psią babcią jesteś. Sadi i Django nie mogli lepiej trafić. Dziękuję Ci też, mamo, za to, że zawsze odbierasz telefon, słuchasz moich opowieści, czasem trochę przydługich, bo wiem, że jesteś, mamo, w tym wszystkim ze mną. Dziękuję Ci też za to, że przez pewien czas byłaś dla mnie mamą i tatą i dałaś radę. Czasami, kiedy jest mi ciężko w życiu, myślę sobie, kurczę, moja mama dała radę. I ja wtedy też daję. Jesteś bardzo dzielna, pamiętaj o tym. Zawsze będziesz dla mnie autorytetem. Pamiętam, jak powtarzałaś mi, że nie wolno skrywać swoich uczuć i emocji. I dziś nie potrafię ich chować, bo po co? Dziękuję, że nauczyłaś mnie kochać całą sobą, tak na 100%. Dziękuję Ci jeszcze za kogoś. Za moje rodzeństwo. Dorotka i Tomek są dla mnie bardzo ważni i wiem, że w każdej chwili mogę na nich liczyć. Oni są dla mnie, a ja dla nich. To dzięki Tobie, mamo. To dzięki Tobie o tym wiemy. Kocham Cię.
Dziękuję wam za trud, który włożyliście w to, żebym skończył szkołę, że nauczyliście mnie, że najpierw obowiązki, a potem przyjemności. Czasem byłem na was na to trochę zły, że musiałem się uczyć zamiast lecieć na podwórko, grać w piłkę, skakać po garażach albo po drzewach i często się też buntowałem.
Musiał być ciężki kawałek chleba dla was ze mną, ale teraz to wszystko zrozumiałem i jestem za to bardzo, bardzo wdzięczny. Dziękuję za to, że nie zostawałem sam ze swoimi wyborami życiowymi. Zawsze potrafiliście szepnąć mi dobre słowo i ukierunkować mnie jakoś w tym moim życiu. Dziękuję, że zaciskaliście pasa, żebym mógł utrzymać się na studiach i dzięki wam ukończyłem te studia, z czego jestem niezmiernie zadowolony. Dziękuję wam za całokształt mojego wychowania. Bardzo was kocham.
Mamo Aniu, tato Zbyszku, chciałabym Wam jeszcze za kogoś podziękować.
Mamo Basiu, ja również chciałem ci jeszcze za kogoś podziękować. Nie płaczcie już. Mamy nadzieję, że wam się podobało.
Przesyłam buziaczki.